Siemanko widzowie, witajcie w kolejnym odcinku z rysowania. A dzisiaj sobie porysujemy dosyć rzeczy takie fajne. Rzecz albo rzeczy, jeszcze w sumie nie wiem. Mam nowy statyw, mam nadzieję, że do Was będzie ten najlepszy z moich wszystkich statywów. I tak. Jeszcze wam oświecę lampkę, żebyście lepiej widzieli na kamerze. Dobra. Ona ma i lampkę, więc myślę, że będzie i fajnie, żeby tak na przykład coś od czasu do czasu coś podświetlić. Na razie takie damy. Okay. No i zaczynamy. Będę używać bloku do markerów, czyli polega to na tym, jeżeli oglądaliście moje stare odcinki kolorowankowe, to to jest blok do markerów od Wins Nefton i tutaj po prostu się rysuje i jak alkoholowymi, bo tylko alkoholowe przebijają, to tylko jak tutaj będziecie rysować, to tutaj się przebije, tu jak najbardziej, ale na tą stronę już nie, ale w zwykłych kartkach by dawno przebiło. A dzisiaj sobie będziemy robić chyba dynię. Więc tak. Zaczynamy od robienia po prostu półokręgu takiego nierównego.
Jak coś, to mi tylko chodziło, że nie półokrąg, tylko
Takiego zarysu, czyli załóżmy, że to jest ta główka od dyni.
takie jajko odwrócone, tylko teraz jak montuję, to się dopiero skapłem. <laughs>
Szkic to jest taki odręczny rysunek, a nie taki precyzyjny. I tutaj potem tak, tak, tak. Myślę w ogóle, że Wam się to będzie podobać ta seria z rysowania, bo jak na razie to chyba bardziej Wam się podoba rysowanie od kolorowania. No ale rysowanie też jest trudniejsze, nie wiadomo, na świecie niż ogólnie kolorowanie. Ja już ogólnie nie koloruję. Bardzo rzadko się to zdarzy. No więc myślę, że do mnie będzie lepsze to nagrywać, a do Was będzie według mnie lepsze do patrzenia to też. To jakby tak było, to by było najlepiej dla każdego według mnie. A ja sobie teraz na ten czas, jak rozmawiam z wami, to sobie szukam takiego rysunku, bo kiedyś mam wrażenie, że rysowałem dynię. I chciałbym ją poszukać, żeby się wzorować na czymś. Nie wiem, czy to nie było tu.
Nie, chyba tego nie znajdę. Chyba że w tym ewentualnie. Mi się wydaje, że to było w tym, no ale nie ma. O, znalazłem. Taka dyńka. O. Dobra. I tutaj robimy krecha, krecha, krecha. Ciach, ciach, ciach i tak dalej, ciach. No i wiadomo, jakieś te kółeczka, kropeczki, takie coś ja się lubię, takie klimaciki. Okej, i jeszcze tutaj możemy sobie też zrobić tak pusto. Dobra, mamy coś takiego i teraz tutaj spróbujemy sobie wygumować gumką elektryczną ten nasz zarys. Czyli to tutaj nie ma być, to gumuję. I tak, tutaj też będzie potrzebne takie oko. I tutaj robimy taką dosyć dziwną minkę. No i tutaj wiadomo, potem będzie poprawianko i tak dalej, nie? Tutaj. Więc teraz sobie bierzemy czarny marker i sobie poprawiamy te boki. I całą dyńkę możemy sobie poprawiać jak najbardziej.
Tutaj poprawiamy minkę. Tutaj dorabiamy boki. Dobra, to będzie taka trochę rozjechana ta dynka. No ale trudno, nie musi być przecież idealna. To nie jest na ocenę, tylko to jest po prostu do pracowania sobie, do ćwiczenia. To nie jest, tutaj jak nie rysuję precyzyjnie jak szkicownika, bo tutaj zawsze można kartkę sobie wyrwać. A to ja tutaj po prostu rysuję tak, żeby można było zawsze coś tutaj fajnego porobić, sobie się poduczyć, coś wypróbować, albo jak chcę zrobić, na przykład raz sobie robiłem takie duszki, zaraz Wam pokażę, to też parę różnych szkiców sobie zrobiłem takich szybkich i potem wybrałem ten, który mi najładniej wyszedł według mnie, nie? I to tak też wybrałem takie duszki robiłem, druga, o, takiego ducha robiłem. O, tak tutaj. Z taką kołderką. <laughs> Babcia ten duch taką kołderką właśnie. I tak, tutaj mamy to skończone i teraz sobie będziemy kolorować. Biorę sobie ten i kolorujemy. Zaczynam od boków, bo to jest najgorsze, żeby obok tego czarnego, żeby nie najechać na to czarne, będzie marker rozmazany. Więc tą obudowę się tak staram robić, tą obramówkę taką. To się staram robić jak najlepiej, a potem to już robię, trochę można ująć byle jak. Dobra, mamy obramówkę zrobioną, nawet mi się za mocno nie rozjechało. A teraz kolorujemy ogólnie dynkę. Tutaj zrobimy taki żółty i taki kremowy. Dobra. Ta dynka jest już taka straszna. W ogóle napiszcie w komentarzach, czy jesteście team lato, jesień, zima, wiosna, jesień. Ja team lato i jesień, bo w lato mi czasem jest za ciepło, ale na przykład jesień lubię, bo przeważnie są chłodniejsze dni, ja nie lubię, jak jest ciepło. Mi cały czas jest ciepło, normalnie ja zawsze chodzę wszędzie w krótkich rękawach, a każdy ma kurtki. A mi jest tak ciepło po prostu i no, to jest coś strasznego do mnie ubrać kurtkę.
No ale to tak już mam. Dlatego tak to lubię. Bo normalnie pogody też nie są najładniejsze w jesień, bo też często jest deszcz i wszystko. No. Dobra, to zaraz jeszcze uzupełnię te wszystkie, to całe na pomarańczowo i do was wrócę. Dobra, ten marker jeszcze i co przyschnie w kartkę, więc baj i co lepszy. A ja wpiszę sobie na T, A, N, R, T 2, 0, 2, 5. I tak. Tutaj sobie jeszcze zrobimy takie czerwone oczy, albo takie bardziej w sumie takie wiśniowe. To ma być straszne. Czerwonymi takimi oczami. No i oczywiście w środku, no, po prostu trzeba zrobić oko. Dobra, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Taki jest efekt końcowy. Mam nadzieję, że Wam się podoba. O taki. Dajcie subika, lajka z góry, dzięki.